Siemano, tutaj LOL150. I dzisiaj pokażę wam serwer. Pierwszy serwer Craftboard. To bardzo fajny serwer. Już dopiero co zacząłem w niego grać. Paru miesięcy i jest fajny dla mnie. Czekaj. No. I idziemy. Jeszcze ja mam powiedzieć wam coś. Powiem wam coś szczerze. Pod tym o to są jakieś tam skrzynie. Co nie ma. Dobra. Możemy przejść gdzieś. Czekaj, tutaj w nocy, jak przejść tą linię. Tutaj się napieprzają. O, już trzeba uciekać. Czekaj, trzeba. Przepraszam, ale jestem chory trochę, ale to. Kto mnie zabił? To niedobrze bardzo. Ja. O mieczyk. Jaka ciu. A to nic. Spoko, już możemy iść. Gdzieś tam się przejść. No ale co za głupek. Nie zabił, no to jak się wypowie. Czy został? Ja od początku na tym serwerze. A jeszcze nie, jeszcze wiem. O. Fajny ma. A, fajny. Dobra, włożę go już. Już nikt nie zabił, bo tutaj wipowie się mogą zabijać. To są serwery, no. Albo założyć serwer. Może zabić. Czekajcie na chwilę, dobrze?
Dobra, siemano. Wróciłem, musiałem coś załatwić. To jest. I tam to pasuje. Tylko jak tu wykombinować jakiś tam. A. Dobra, idziemy już na Minecraft Survival. To jest mój taki jakby serwer. Długo na nim. Trochę dopiero co rozpocząłem i znalazłem tak sieci. Udam! Tada! Fajne. Tylko co ja robię klatę. What the fuck? Dobra, budujemy. Czekaj, bo też muszę taką myszkę, co mi tak fajnie chodzi teraz. O! O to mi chodziło, bo naprawdę to mi chodzi o to. O! Tak, chciałem robić, ale teraz patrz. O! Dobra, cały arsenał mamy. Jak sobie zbroi. Możemy się w nią ubrać. No, mogę wam coś powiedzieć. Ja gram na pokojowym. O, mi nie wychodzi na takim łatwym, czy jakimś trudnym, czy takim normalnym. Lepiej to na pokojowym i ma fajnie. Dobra. Czy co? Może... Albo dobra, nie będę włączył. Jeszcze mogę porobić to mecz. Jeszcze no, umiecie takie mini domki budować? Dla mnie jest najlepsze takie. No wam pokażę, jak zrobić taki mini kilo. A ja nie chcę byle jakiego tam. A po co w ogóle to robiłem? Też nie wiem. Dobra. No. Gdzieś kurza trochę. Tak, później tak.
Taki, tak. Mówię wam, nie wystarczy mi. Jeszcze jedno, komu się podobał filmik, to wejdźcie na kanał Marcin Kuczyński. Będzie miał taki portret Minecrafta. W ogóle nie wiem, czy ktoś będzie oglądał mój filmik, ale zobaczymy. Jakby się wam spodobał mój filmik, to wejdźcie, wpiszcie tam w YouTubie Marcin Kuczyński. Oglądajcie jego filmiki. To jest mój taki jakby kolega z klasy, no. On ma tam fajny kanał, ma parę filmików. No, jakby mnie nie było wyraźnie słychać, no to dobra. On może wam przeszkadzać. Jakby wam się... Dobra, powiem wam to ostatni raz. Jakby wam się spodobał mój filmik, to weźcie, piszcie tam, gdzie się pisze filmiki w YouTubie Marcin Kuczyński. Bo wiecie, gdzie to się pisze. Piszcie tam Marcin Kuczyński. Tam zobaczycie jego filmiki. Minecraft, jak tam jest takie zdjęcie, jak on ten taki domek buduje. Czy to dla was to jest dla mnie domek. Spoko. O, trzeba zrobić diamentowy blok. Dobra, i robimy. Jest. Och, mi wam nie wyszło. Trzyności wystarczy. No to nie, myliłem się. Czekaj, trzeba mi 2 dni. Spoko. Wystarczy. No. Szaken. Taki mini domek mam. Może być dla mnie. Nie jakiś olbrzymi. Się trochę niszczy. O. Fajne wejście.
W ogóle jeszcze będzie taki odcinek, że ja będę walczył z Herobrine. Wiecie, co to jest Herobrine? Kto wie, no to dobrze. Nie wie. Jeszcze jeden. Będziemy robić odcinek z Herobrine. Będziemy go, tak powiem, brzydko jebać. No, bo tak będzie fajnie z takim potworem. I też będziemy w kosmosie, ale co będzie mimo, ale Penguin Paka, no to ja się tym zajmę. Jeszcze bym bardzo podziękował, jakby mi w komentarzach podał opis, jak ściągnąć Penguin Paka dwójkę, to bym się bardzo cieszył. Bardzo bym się cieszył, jakbyście mi podali pobrać Penguin Paka dwójkę, to bym się bardzo cieszył. Ale w komentarzach no. No, to może jeszcze coś tam porobimy tutaj. Trzeba będzie szukać wody, ale to w swoim czasie. Czekaj, fajnie, byśmy tutaj postawili. O! No, jest fajny. Fajny domek. I jak ktoś by mógł zrobić jakiś tam serwer dla mnie, taki serwer, byśmy oba grali, to bym się też ucieszył z tego, ale kto chce. No, czemu to się nie ma? Teraz ma jakiś sens. Źle mówię, sens. I czekaj. Nie, nie. Jest. No nieźle mi wyszło. Taki w miarę domek. Czy jak? To spoko.
Dobra, jeszcze pochodzimy tak trochę. No. Jeszcze pod koniec pokażę wam, puszczę normalnie fajną piosenkę i będę robił takie sobie rzeczy. Ale wpiszę sobie moda. Ale. No. Klikamy modę. Spokojnie. Włączamy wino. No, ja sobie włączę najpierw.
Kopię diamenty, kilof przeklęty, dziś dla zachęty rozwala się. Ja się nie daję, crafting dodaję, no i zaczynam swą robotę. Yeah, a nagle wyłania się creeper, lecz ja nie boję się go, bo wiem, że za drugą ścianą pomocna czeka mnie dłoń. Szybko wychodzę z jaskini, przechodzę przez stado świń, a tuż za nimi mój domek i biegnę do niego. Nowa przygoda, nowe wyzwanie, nie ma co czekać i na co zwlekać. Biorę patyki, no i diamenty, teraz nadszedł mój czas. Kopię diamenty, kilof przeklęty, dziś dla zachęty rozwala się. Ja się nie daję, crafting dodaję, no i zaczynam swą robotę. Zombie dzisiaj prześladuje mnie, ale z golemem zaprzyjaźniam się. Walczymy razem do utraty sił. On w potrzebie pomaga mi. Zombiaki dały mi spokój, lecz nadal wiele ich jest. Nowa przygoda nadchodzi, więc enchantuję swój miecz. Kolejna noc jest przede mną, zmagań mych nadchodzi czas.
I walczyć do końca będę, do końca swych dni. Mam nowa przygoda, nowe wyzwanie. Nie ma co czekać i na co zwlekać. Biorę patyki, no i diamenty. Teraz nadszedł mój czas. Kopię diamenty, kilof przeklęty, dziś dla zachęty rozwala się. Ja się nie daję, crafting dodaję, no i zaczynam swą robotę. Zombie dzisiaj prześladuje mnie, ale z golemem zaprzyjaźniam się. Walczymy razem do utraty sił. On w potrzebie pomaga mi. Kopię diamenty. Kopię diamenty. Kopię, kopię diamenty, kilof przeklęty, dziś dla zachęty rozwala się. Ja się nie daję, crafting dodaję, no i zaczynam swą robotę. Zombie dzisiaj prześladuje mnie, ale z golemem zaprzyjaźniam się. Walczymy razem do utraty sił. On w potrzebie pomaga mi. Kopię diamenty.
Hej, z tej strony Angular Play. Jeżeli piosenka się podobała, nie zapomnij zostawić łapki w górę. Jeżeli chcecie więcej
No i to było na tyle. I jak się spodobało ta piosenka, to proszę wejść na to proszę dać lajka, czyli łapkę w górę pod filmem. Taka.